Cukrzyca to podstępna i bardzo zdradliwa choroba. Prowadzi do wielu powikłań i do kalectwa. Atakuje nerki, wzrok. Bardzo wielu chorym, aby uratować im życie, lekarze muszą amputować kończyny. Co roku w Polsce takich pacjentów jest aż czternaście tysięcy. W Polsce na cukrzycę cierpi ponad trzy miliony chorych. Ogromna większość tych chorych cierpi na cukrzycę typu drugiego i leczona jest metforminą, a ten lek powoduje w organizmie niedobór witaminy B dwanaście. To nie jest błahy pierwiastek. Odpowiada w naszym organizmie za bardzo wiele naszych dolegliwości. Może powodować anemię, depresję, osłabienie organizmu, zmęczenie mięśni. Możemy odczuwać dreszcze, pieczenie nóg, mrowienie. Wystarczy zwykła suplementacja witaminy B dwanaście, zażycie raz dziennie jednej tabletki.
Diabetyków, osoby cierpiące na cukrzycę, można spotkać wszędzie. Sala operacyjna. Zabieg zmniejszania żołądka.
Ma cukrzycę, no więc mimo tego, że to jest młoda kobieta.
Piętro niżej. Dializoterapia. Pani Katarzyna od lat cierpi z powodu niewydolności nerek. Od roku, aby żyć, co dwa dni musi przyjeżdżać na dializy.
Nogi mają cukrzycę, ale jeszcze nie pękają, jeszcze nie krwawią, jeszcze tylko tyle to. Ale to już nastąpi niedługo.
Takich pacjentów jest najwięcej.
W tej chwili przybywa mnóstwo pacjentów z cukrzycą, bo cukrzyca po prostu jest no, chorobą społeczną praktycznie.
Cukrzyca nie jest priorytetem zdrowotnym w Polsce. Nie ma narodowego programu cukrzycowego. Brakuje specjalistów i dobrej edukacji. Chorych przybywa.
Światowa Organizacja Zdrowia wymieniła Polskę jako kraj bardzo zaawansowaną cukrzycą.
Andrzej Bauman, prezes Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków. Na cukrzycę choruje od wielu lat. Przyjazd do Wrocławia nie był przypadkowy. Właśnie tu zorganizowano okrągły stół dotyczący cukrzycy. Spotkanie dotyczyło ścisłego związku między metforminą, lekiem powszechnie stosowanym w leczeniu cukrzycy typu drugiego, a niedoborem witaminy B dwanaście.
Cukrzyca się rozwija, pacjent dostaje coraz większe dawki metforminy. Ta metformina zaburza wchłanianie B dwanaście z pokarmu i przez to to stężenie sukcesywnie maleje. Początkowo ten spadek nie jest zauważalny w surowicy krwi, tylko maleje w tkankach. I na tym etapie już można powiedzieć, że zmiany chorobowe czy, wynikające z tego powikłania się rozpoczynają.
Wieloletnie badania udowodniły, że metformina jest jednym z czynników powodujących zmniejszenie stężenia witaminy B dwanaście.
Niedobory są początkowo utajone, pacjent nie zdaje sobie z, sprawy z tego, że, że jego zasoby witaminy B dwanaście są na wyczerpaniu. Początkowo nie dają one żadnych objawów, ale późniejsze objawy przypominają objawy neuropatii cukrzycowej.
Jeśli wystąpią takie objawy jak u pani Zosi,
Czuję się taka zmęczona i czuję się takie drżenia.
No mięśni czy coś, prawda?
I, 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 i tak, i o, słaba taka.
Mhm. Albo spocona, albo koła.
Nie, pocić się nawet nie, mhm. tylko taka słaba się czuję, taka, że niczego nie podniosę.
cierpiący na cukrzycę muszą wiedzieć, to może oznaczać niedobór witaminy B dwanaście.
Pacjent, który ma cukrzycę i stosuje metforminę, jest to już pacjent, który prawdopodobnie ma subkliniczny niedobór witaminy B dwanaście. I to jest pierwszy pacjent. Często są to pacjenci w podeszłym wieku, a jak wiemy z doniesień naukowych, u pacjentów w podeszłym wieku dochodzi do zaniku błony śluzowej żołądka, w której to czynnik wewnętrzny produkowany przez komórki okładzinowe błony śluzowej żołądka jest takim białkiem transportowym i ochronnym dla witaminy B dwanaście. Metformina zaburza właśnie ten czynnik wewnętrzny, stąd dochodzi do niedoborów.
To najnowsze wyniki badań, o których nie wiedział nawet Andrzej Bauman.
Niby taka błaha sprawa, B dwanaście, no cóż, witamina, brać ją, e, tam po co będę ja stosował witaminę, ja mam tyle witamin, że wystarcza. A jednak suplementy diety w postaci B dwanaście odgrywają ważną rolę w organizmie człowieka, a przede wszystkim u chorego na cukrzycę. I wszystkim chorym polecam, żeby zastosowali tą witaminę B, B dwanaście, bo jest to, zmniejsza ryzyko powikłań.
Poziom witaminy B dwanaście można oznaczyć w osoczu.